Tak prezentują się młodsze siostry. Myślę, że każdy fan LOL Surprise bardzo dobrze kojarzy te twarze. Diva to w ogóle była pierwsza lalka LOL OMG, którą w życiu otwierałam. Kto pamięta ten odcinek, pisze w komentarzu OMG. A MC Swag to za to lalka, której zrobiłam metamorfozę DIY na Halloween. Za co niektórzy z was mnie pokochali, a niektórzy znienawidzili, że zepsułam lalkę. Do tej pory twierdzę, że jej nie zepsułam, tylko że dodałam jej charakteru. I kto pamięta ten odcinek, pisze w komentarzu hehehe Halloween. Zacznę sobie właśnie od niej. Bardzo ciekawe opakowanie, nie wiem, o co tu chodzi. Jest jakiś suwak, który się nie suwa, ale zaraz się sunie, jak go tutaj odblokuję. I jej nogi składają się jak harmonijka i jest tutaj chyba pokazana najmłodsza siostrzyczka, a jak by wydłużyć jej nogi, to mamy średnią. W środku 15 niespodzianek, prawdziwe włosy i bardzo wysokie buty. Nie wiem, czy to dobrze otwieram, ale jest tu jakieś... Uuu, pokoik! Widzę tutaj dodatek od dużej lalki LOL OMG, do którego wsadziłam robaki w odcinku halloweenowym. Kto tego nie widział, koniecznie musi nadrobić po tym. I analogicznie saszetki chyba też są identyczne jak u tamtej lalki. Zacznę sobie oczywiście od saszetek niespodzianek. O, nie ma do nich takich typowych butelek, tylko wiecie, z racji tego, że są starsze, to piją już inne napoje i mają takie eleganckie kubeczki, a nie butelki z cmoczkiem. Smoczkiem, przepraszam. <laughs> Cmoczkiem. Mua. Kolejna saszetka. No naprawdę są takie same jak u dużej lalki, tylko po prostu mniejsze. Ojejku, jaka mini wersja w ogóle tego kubraczka. Rany, Julek. I zobaczcie ten mini wieszaczek, no jest to przerozkoszne. Ciekawa jestem, ile te lalki z założenia mają lat. Wydaje mi się, że tak pewnie około 10, bo chyba OMG mają 16. O, ona nie ma portek, tylko spódnicę, która wygląda trochę jak te portki. Ciekawe, ciekawe. A w pudełku... O ja, to chyba są te ogromne... <gasps> Co? Oh my god. No, nie mam pojęcia, jak w ogóle ktokolwiek mógłby nawet nie, że w tym chodzić, ale w ogóle w tym stanąć. A wiem, w cyrku są tacy, jak oni się nazywają? Szczudły! O! Myślę, że trzeba mieć ogromnego skilla, żeby w ogóle stać w czymś takim, a co dopiero chodzić. A w ostatniej niespodziance, oj, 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 mnóstwo dodatków. Jest czapeczka, bardzo dobrze, bo trzeba ochraniać buźkę przed słońcem, zwłaszcza w lato. Jest złoty iPhone. Halo? Proszę teraz wszyscy natychmiast zostawić subskrypcję, dziękuję, do widzenia, bez odbioru. Te okulary z kimś mi się kojarzą, tylko nie mam pojęcia z kim. Jeśli wiecie, o kogo może chodzić, to piszcie w komentarzu, bo ja naprawdę nie mam pojęcia. I taki naszyjnik. Te dodatki są tak małe, że w ogóle jestem mega ciekawa, jakiej wielkości będzie ta laleczka. Otwórzmy naszą niespodziankę. Bo jest tu ulotka.
Zapraszam do mnie. O rany, słuchajcie, totalnie mi się coś pomieszało. Ja myślałam, że powstały nowe lalki LOL OMG. Wiecie, że nie są ani tymi małymi, ani tymi OMG, tylko czymś pomiędzy, takimi, nie wiem, dziesięciolatkami. A okazało się, że to są po prostu młodsze siostry, te takie typowe małe laleczki LOL OMG, które po prostu ukradły chyba starszej siostrze buty. Ale spoko, myślę, że to super, że stworzyli właśnie małe laleczki w tej wersji i myślę, że pewnie wszystkie serie LOL OMG będą teraz odtwarzane po kolei w postaci takich małych laleczek. Takich laleczek LOL jeszcze nie było. Były z prawdziwymi włosami, ale nie takimi. Do tego te szalone buty. No i wyjątkowa butelka, której nie było po prostu w żadnej poprzedniej serii. Plus zazwyczaj wszystkie małe laleczki LOL to niespodzianki, a tutaj doskonale wiecie, co będzie w środku. Możecie sobie wybrać jedną z nich lub na przykład wszystkie cztery, jeśli chcecie mieć całą kolekcję. I nie ma opcji na powtórkę, więc w sumie też fajne. Wypiszcie w komentarzach, jak podoba wam się ta seria, a ja zabieram się za Lady Diva. No i teraz już wiem, że to nie są dziesięciolatki, tylko po prostu to jest właśnie pokazanie tego systemu, że dzięki butom ona jest wysoka, tak naprawdę to jest malutka. Ale kto nie podkradał mamie obcasów, żeby zobaczyć, jak to się chodzi w wysokich butach, niech pierwszy rzuci kamień. Znowu zacznę sobie od dodatków. Tak jak duże lalki LOL OMG, małe lalki JK mają swoje pokoiki. Tutaj też torebka starszej siostry. Dodatki oczywiście tak samo zapakowane jak przy starszej siostrze, ale w mniejszej wersji. Uuu, to mi się podoba. Taka spódnica sama bym nosiła. Tu będzie fancy butelka. I bardzo cieszę się, że te saszetki są papierowe, a nie plastikowe. No przepiękny, przepiękny kubeczek w centki. O, tutaj wyczuwam jakieś oksy, ale chyba źle wyczułam, bo jest tutaj futerko. O, pamiętam, jak zachwycałam się futerkiem Lady Divy w moim pierwszym odcinku LOL OMG. A do tego, o, tu będą ogromne szczudły. Co jest grane? To kojarzy mi się tylko z tym typem.
The only safe way to refer to this King of Darkness is simply him.
Kto z was kojarzy tą postać i atomówki, pisze w komentarzu, to on. I w ostatnim pudełeczku tu będą dodatki, tak. Ojejcie, ale fajna opaska. Uwielbiam opaski, a ta jest taką wielką kokardą w panterkę. Do tego <gasps> mikrofon. Zabawa, turu, turu. Naszyjnik ze złamanym sercem, ojejku, ktoś złamał Diwie serce. I szalone okulary. Dodatki odpakowane, czas poznać Diwę. Ale ma śmieszne włosy. W ubrankach i dodatkach prezentuje się tak. Przyznam, że bardzo dobrze, nawet nie wiem, czy nie lepiej niż jej starsza siostra. Jej siostra na przykład miała żółte włosy, takie limonkowe, a ona ma platynowe, białe. Bardzo, bardzo mięciutkie w dotyku. To chyba najbardziej czadowa mała laleczka LOL, jaką w życiu miałam i jaką w życiu widziałam. I coś czuję, że Ta diva będzie moją ulubioną z tych wszystkich czterech z tej serii. W tych okularach i z mikrofonem wygląda jak jakaś Lady Gaga. Nie wiem, czy kojarzycie tą panią. Ta wygląda jak jakaś raperka, ta wygląda jak Lady Gaga. Ciekawe, jak będzie prezentować się Neon Cutie. Tej lalki w wersji LOL przyznam szczerze, że nie otwierałam, więc bardzo chętnie ją poznam. Wygląda mi na niezłą wariatkę. Ma jakiś crazolski outfit, szalony makijaż. Zapraszam do pokoju panny Neon Cutie. O ja, ale fajna torebka. Ciekawe, czy była taka do dużej lalki OMG. Pewnie tak. Tym razem zacznę sobie od pudełka, w którym znowu kocie uszka? Widzę, że te małe laleczki LOL uwielbiają mieć jakieś opaski. Śliczne okulary, nie dość, że różowe, to jeszcze w kształcie serca. Ojejku! Plecaczek ze skrzydełkami. Zobaczcie, nawet ma go jak zawiesić. Przesłodki jest. I taka bransoletka. Bardzo mi się te pudełka do niej podobają, że są takie prześwitujące i neonowe. To w ogóle już zwłaszcza. Jak widzicie po moich paznokciach, to lubię taką kolorystykę i takie klimaty. Wow! Co ona tam w środku ma? Przepiękne są te buty, naprawdę. Dwie różne skarpetki, ale wiem, że to miało być tak specjalnie. Gwiazdki, przeźroczysty tutaj bucik. I co tam może być zatopione? Macie jakiś pomysł? Myślałam, że ona będzie moja ulubiona, ale czuję, że to się jeszcze może zmienić. Jesteście ciekawi, jak ona wygląda? Bo ja bardzo. <gasps> Oj, coś poszło nie tak. Wow, wygląda trochę jak taka Pippi Langstrumpf, ma rude włosy, dwa takie kitki, dwie różne skarpetki, no trochę taka Pippi. No przyznam, że ta neonowa laleczka zrobiła na mnie mega duże wrażenie. Ma przemilutkie włosy. Wydaje mi się, że żadne małe laleczki LOL nie miały takich miękkich włosów jak te z serii JK. Dobra, mam tutaj do niej jeszcze trochę dodatków. Co? Czy to będzie klasyczna butelka? A widzicie, nie jest taka klasyczna, bo jest to soczek. Tutaj widzę, o, tiulowa kiecka. To chyba najfajniejsze ubranko póki co w tym odcinku. I tutaj będzie jeszcze, w sumie nie wiem co, bo już okulary do niej mam wszystko. A, kamizelka. Ten skład wygląda, jakby miał wydać najgorętszą płytę roku 2020, ale mam nadzieję, że nie one wydadzą najgorętszą płytę 2020, tylko ja zbieram się do tego. Trzymajcie kciuki, bo pracuję nad kolejnymi kawałkami dla was. A tymczasem powiem, że w sumie na równi oceniam te dwie lalki. Trudno mi wybrać, która jest moją faworytką. Piszcie w komentarzach, która z nich podoba wam się bardziej. Sorry dziewczyny, lecimy z ostatnią. Queen Bee, czyli królowa pszczół. Nie wiem, czy ktoś z was pamięta odcinek, w którym miałam głowę do stylizacji Queen Bee. Nie otwierałam jej lalki OMG, ale miałam głowę do stylizacji, to jeszcze potężniejsze.
Wow, jak da się ją w dół, wydaje dźwięki pszczół. Niesamowite. Tym razem zacznę prosto od lalki. Bardzo, bardzo, bardzo podoba mi się jej makijaż, taki trochę w stylu lat 80. Chyba wpadła do beczki ze złotą brokatową farbą. Albo to skarpety. Fryzurkę ma bardzo śliczną, chyba nawet fajniejszą niż te, które... Oj, majtki aż jej spadły z wrażenia. <laughs> Chyba nawet ładniejszą niż te, które ja zrobiłam na głowie do stylizacji, chociaż nie wiem, nie wiem. Tej saszetki z niespodziankami kojarzą mi się z takim znanym projektantem Louis Vontuni, coś takiego. Kojarzycie? Zobaczcie, jak ona przy nich wygląda bez tych koturn. Rzeczywiście, one wyglądają, jakby były starsze, a to tylko wzrost. Dobra, obczajmy dodatki. Kamizelka, trochę jak Michael Jackson. Taka, widzicie, połyskująca, polerowana, ze złotym wykończeniem. A ten projektant to tak naprawdę Louis Vuitton, wiedziałam od początku, ale chciałam was wkręcić. Mam nadzieję, że ktoś mnie poprawił w komentarzu. Sprawdzam tylko waszą czujność. Co to za syrenka? Syrenka wielka, lubię machać płetwą. Papierowe saszetki, moje ulubione. Uuu, tutaj ewidentnie nawiązanie do znanej marki. Chyba nazywa się Starmax? Coś Starfax? Starfax, o tak, to jest nawiązanie do Starfaxa. A cóż się kryje w tym pudle? Czyżby szczudły? Co? Jak one wyglądają, naprawdę jak pszczoły. Idealne buty dla Queen Bee, no bo bee po angielsku to jest pszczoła. Obczajcie to. Od razu wygląda na 5 lat więcej albo i 15. Mam tutaj do niej jeszcze trochę dodatków. O, ale fajne, to jest opaska na głowę, też z motywem pszczół. No jest brokatowa, więc super. Brokatowe oksy i złoty naszyjnik. A to nie wiem, chyba jakiś tablet. Tak wygląda cały skład. Jakby te laleczki były gatunkami muzycznymi, to byłaby opera, hip-hop, pop i elektro. Piszcie w komentarzach, który z gatunków muzycznych jest waszym ulubionym i która laleczka podoba wam się najbardziej. A tymczasem tutaj macie poprzedni film, jeśli jeszcze wam mało. Tu macie jeszcze inny film, a tu na środeczku klikajcie subika. Subik, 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 pa pa!